Cześć, z tej strony Sarnowm, witam was w kolejnym odcinku z polowań z Monster Hunter World. Okej, zaczynamy nasz kolejny odcinek. Zdaję sobie sprawę, że troszkę go nie było. Aż się gubię to już w menu, co się robi. Też długo nie grałem w Monster Huntera. Oczywiście przypominam wam o tej całej akcji, w której możecie razem ze mną zagrać. Niekoniecznie to właśnie musi być gra Monster Hunter. Możemy zagrać w zupełnie inne gry. Natomiast tak jak mówiłem w filmiku, warunkiem jest to, żebyśmy po prostu oboje na pewno taką legalną wersję posiadali. Kurczę, odznaczyłem sobie. A tak jak widzicie właśnie zapolujemy sobie dzisiaj na wariancję Anjanatha. Jest to piorunowa wariancja. Muszę powiedzieć, że już dawno go, dawno z nim nie walczyłem. Troszkę już zapomniałem, jakie on ma ciosy. Ale zobaczymy. Mam nadzieję, że nie pójdzie źle. Będzie lepiej niż, niż w poprzedni odcinek, na którym walczyliśmy z wrzeszczącą Legianą. Dobra, już jesteśmy bardzo blisko niego. Oczywiście jakby jego wygląd za bardzo się nie zmienił. Natomiast ma zupełnie inne ciosy. Okej. Wziąłem sobie tej katanę na lód, bo jeśli nie wiecie, to akurat piorunowy Anjanath jest bardzo podatny... E, przepraszam, wziąłem katanę na wodę, gdyż właśnie on jest podatny bardzo na te dwa żywioły, wodę i lód. I już jesteśmy ogłuszeni. Jak ja nie cierpię tego w tej grze. <laughs> Okej. Niedługo może pojawić się bardzo fajny odcinek z Monster Huntera. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Zobaczymy, jak mi on wyjdzie. Będzie on kolejnym takim odcinkiem pomocniczym. Sądzę, że nie tylko dla początkujących, jak i śmiało mogę powiedzieć średnio zaawansowanych, a nawet i może zaawansowanych. <clears throat> Zobaczymy, czy podzielimy go też na, na dwie części, czy też jedną, bo to może być, to jest dość obszerny temat, ale że tak powiem, jeszcze teraz wam nie będę zdradzał, o czym dokładnie to będzie.
Dobra, mamy już czerwoną ostrość. Wiele pytań też pojawia się, jak wyskoczyć, używając całego komba z katany, czyli jak doprowadzić do tego skoku. I tak jak mówiłem, pod ostrością naszej broni jest jeszcze jedna katana, która ma różne obwoluty. Teraz widzicie, moja obwoluta mojej katany świeci się na czerwono. Jest to największy buff, jaki mo- mogę mieć. I <clears throat> każdy, każda obwoluta, czyli tam są trzy kolory, jest biały, żółty oraz czerwony właśnie, e, pozwala mi na to, że mogę wykonać taki skok. <clears throat> Postaramy się może stracić całą jeszcze mm, obwolutę jakby z tego. I zobaczycie mniej więcej, o co chodzi. Każdy taki skok oczywiście jakby cofa nas o, je, o jeden kolor niżej. Teraz jak widzicie, nie mamy w ogóle. Ach, chciałem jeszcze na nim wyskoczyć, <clears throat> żeby wam mniej więcej to pokazać. Ale dobra. To zaraz z nim zawalczymy jeszcze raz tutaj. To wam pokażę mniej więcej, o co mi tu chodzi. Może to też niektórym rozjaśni bardziej działanie tej katany. Jeszcze się napijmy. Nie będziemy na niego skakać, żeby na niego nie wejść, bo tutaj chodzi nam tylko właśnie... Patrzcie, i nie, nie, nie ma opcji, żebym wtedy wyskoczył. Gdyż właśnie nawet w prawym górnym rogu możecie sobie cofnąć filmik. Nie zobaczycie, że nie ma żadnej podpowiedzi na temat ciosu. Natomiast, natomiast jeśli użyjemy tego cięcia ducha i trafimy z piątego ataku, z którego ja nie trafiłem. Czekajcie, zaraz tutaj naprawimy nasz błąd. No. Okej, zobaczymy sobie jeszcze walkę o terytorium. Chociaż, czekajcie, trafimy na pewno kogoś. I tym piątym ciosem trafiliśmy, piątym. I zobaczcie, że nasza katana zaświeciła się na biało. Teraz, kurczę. Te ryki. I teraz, trafiając, możemy wyskoczyć i uderzyć naszego oponenta. I też możecie sobie cofnąć, że teraz wbijając się w potwora, w prawym górnym rogu miałem podpowiedź, że mogę użyć tam, ponownie wcisnąć trójkąt. Och ty!
Okej, teraz się trochę rozzłościł, jak widzicie. Bambaro. Nie, jak, kurczę, jak on się nazywał, już teraz już nie pamiętam. Bo Bambaro to był przecież stwór. Ach. Dobra, ogłuszenie, ogłuszenie to nie jest coś, co mnie tutaj rajcuje. Połóżmy, połóżmy sobie tak zwany spray leczący. Dobra. Teraz możemy sobie naładować naszą katanę. Boa, boa, one się nazywają, teraz nam pomagają nawet. Porzucały trochę w tego Anjanatha. Nawet go zatruły. Ach, z tego ostatniego ataku nie, nie dostał. Prawdopodobnie przez to, że podskoczył w górę. Zły timing jeszcze miałem teraz, jeśli chodzi o wstanie i to właśnie się na mnie trochę... No i patrzcie, znów będzie... Po prostu nie jestem w stanie zrozumieć czasem tej gry. Mega, mega mnie to irytuje, jak postać długo wstaje i nie jesteśmy w stanie nic z tym zrobić. Oczywiście jeszcze się postać nie napiła tego. To jest tak męczące i tak irytujące, że jeśli byłby taki kamień, a może nawet i jest, będę musiał kiedyś spojrzeć, to na pewno bym go zużył. Po to, żeby moja postać była dłużej e, jakaś nieaktywna na, na ciosy. Wiem, że jest na dłuższy, e, znaczy na zmniejszenie w sumie trafności podczas uniku. Natomiast podczas wstawania nie wiem, czy to tak samo działa. Ale to jest tak mega irytujące, bo po prostu widzicie swoją śmierć. Bo nie, jest, nie jesteście kompletnie w stanie nic zrobić, naciskając przewroty czy cokolwiek. A widzicie, że stwór was atakuje, czy tam szarżą, czy jakimś, jakimkolwiek atakiem. No, dobra. Teraz trochę mu się odpłacimy. Kurczę, no myślałem, że nie padnę w tym odcinku, bo dobrze, dobrze szło. <laughs> Trochę też moja wina, że się tak nie skupiłem. Dawaj, chlastaj go.
No coś nie chce pierdykany upaść. No po oku dostajesz i koleżko, ty nie chcesz upaść? No, nareszcie. Burza ducha. Jeszcze dalej mogłem pójść. Dobra, myk, myk. Póki co chyba mu tylko zniszczyliśmy właśnie ogon, a raczej mu odcięliśmy. Okej. Zgarnęliśmy sobie niezłego buffa. Ach. Dobra, trafimy go, trafimy. Ho, ho, ho. Tym ogonkiem to sobie tak nie pomachasz, mój kolego. To było dziwne. Ach, zrobiliśmy kontrę, ale potem niestety po-, poleciał w nas drugi atak. Dobra. Trzeba korzystać. O Jezus, jak on szybko wstał. Co to było? Oczywiście przez całą grę, walcząc z nim, nie zebrałem ani jednej amunicji, żeby go uderzyć choćby w ścianę. Ach. Myślałem, że chociaż w te stworki tutaj uderzę. Dobra. Mieszko, Mieszko, mój koleżko. Strasznie szybko wstaje. A co chwilę niszczymy mu części ciała. Tak naprawdę walka już nie powinna potrwać długo. Spróbujmy. Dostał w piętę. O, ale się przyjęło. To jest bardzo fajny cios, bardzo efektowny i efektywny też. Napijmy się. Przydałoby się też już naostrzyć, ale sądzę, że on zaraz będzie uciekał. Okej, jeszcze dostaliśmy. Coś nasz kot chyba rzadko leczy. Och kurczę, no wyliczyłem idealnie co, co do milimetra, ale niestety trochę jego skok nas o, odrzucił.
Jego wstrząs raczej od upadku. Trafmy go. Okej. Okej. Nieźle. Będziesz uciekał? Czy jeszcze nie? Jeszcze nie. Okej, okej, okej. Te ryki. Strasznie długo żyje. Dobra, ucieka. I o dziwo nie kuleje. <laughs> Czyżby jednak walka trwała dłużej niż myślałem? Mam nadzieję, że też nie potrwa to zbyt długo. Aczkolwiek zaraz zobaczymy. Skacze. Jeszcze ma peł- jest pełen sił. Okej. I, i, i. Dostał, ale myślałem, że się przewróci. Oh fuck. Cóż za rzut. Oj. Ech, ech, ech. Dobra, nie mogę nim rzucić o ścianę, to jest najgorsze. Z ostatniego ciosu trafić. Pięknie. No i teraz właśnie czekamy tylko, aż pojawi się możliwość rzutu o ścianę. A raczej wprowadzenia go na ścianę. Zaprzyjaźnia się ze mną jeszcze ogonowiec. Dostał. Teraz kuleje. <laughs> Nie, już hakiem go nie sięgłem. Okej, aha, okej. No, no, nawet, nawet nie będziemy mogli przyzwać. Nie, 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 ale misklik. To jest to, że jak się już dawno nie grało, to się zapomniało dokładnie, jak moje menu kołowe wygląda. Ech, no trudno. A czekajcie, przetestujemy sobie jedną rzecz. Można od razu go w ścianę. Nie ma co się co zwlekać.
Fajnie, jakby on by od razu tym rzutem o ścianę zginął. O Jezus. Skoki, skoki, skoki. No jeszcze raz skok. Spróbujmy. Ty no, cały czas będę skakał. Ej, no to jest czwarty skok pod rząd. Już chyba trochę za dużo. Okej. No. Ale pięknie nam wyszła riposta. Ach, mogliśmy go zabić ripostem, ale niestety nam nie wyszło. Okej, jeszcze przechodzimy oczywiście standardowo do prezentacji zbroi. Okej, tak prezentuje się zbroja z Anjanatha Piorunowego. Jest moim zdaniem ona naprawdę bardzo fajna i bardzo wypukla to, co u kobiet najlepsze praktycznie. Chociaż to jest, wiadomo, część sporna. Kto zauważył teraz, ten wie, o czym mówię tutaj. Tak naprawdę cały czas nie możemy się doczekać, kiedy w końcu będziemy mogli mieć zbroje warstwowe z Iceborne'a. Jest to już tam jakoś zapowiedziane, więc mam nadzieję, że w przeciągu miesiąca jakoś się dostaniemy, że, nie, że już nie będzie żadnych um, tak naprawdę opóźnień względem przez, raczej przez koronawirusa. Oczywiście w tej, w tej sprawie będę jeszcze was informował na moim fanpage'u, który zapraszam. Cały czas oczywiście zapraszam was do komentowania, subskrybowania i lajkowania mojego kanału oraz tego filmu. A ode mnie to już wszystko. Trzymajcie się, do następnego polowania. Cześć!